Cześć, Artur Wiśniewski, Stockbroker.pl. Witam Was serdecznie na Pasywnej Rewolucji. W tym materiale pokażę Wam, jak samodzielnie rozliczyć podatek giełdowy. Na wstępie zastrzegę tylko, że nie jestem doradcą podatkowym, więc bierzcie poprawkę na to, co mówię. Przy czym chcę też podkreślić, że zdobywając wiedzę o podatkach, konsultowałem się z ekspertem podatkowym, więc w moim przekonaniu to, co mam do przekazania, będzie wartościowe. I jakie mamy podatki od zysków kapitałowych? A. Podatek giełdowy, czyli podatek od zysków ze zbycia instrumentów. Kupiłem po cenie X, sprzedałem po cenie Y, zarobiłem lub straciłem, muszę się rozliczyć. B. Podatek Belki, czyli podatek od dywidend lub odsetek zagranicznych. W tym materiale mówimy tylko o podatku giełdowym, czyli od zysków ze zbycia instrumentów. Jak uprościć rozliczenie podatkowe? Przede wszystkim korzystajcie z rachunków IKE i IKZE. Dzięki nim odpada cały ten obowiązek corocznego rozliczenia podatków. Natomiast jeżeli rachunki IKE lub IKZE z jakiegoś powodu nam nie odpowiadają i korzystamy z rachunku zwykłego, to można w pierwszej kolejności korzystać albo z brokerów, którzy dostarczają nam jakieś swoje autorskie raporty podatkowe, chociaż ich jest naprawdę niewielu, albo korzystać z narzędzi podatkowych, które pomagają nam rozliczać brokerów i te narzędzia pozwalają nam rozliczać brokerów, których lista jest już całkiem spora, około kilkunastu. Kiedy jesteśmy zmuszeni do samodzielnego rozliczenia lub kiedy warto o tym pomyśleć? Przede wszystkim, kiedy narzędzia podatkowe, które są dostępne, nie obsługują brokera, z którego my akurat korzystamy. Również jeżeli na przykład z jakiegoś powodu nie mamy historii transakcji, którą możemy wgrać do naszego narzędzia podatkowego. Albo po prostu wtedy, kiedy mamy mało transakcji, chcemy zrobić to samodzielnie, zwłaszcza kiedy chcemy się nauczyć, jak to wygląda krok po kroku, bo ta wiedza pomoże nam lepiej inwestować, czy może ta większa świadomość spowoduje, że będziemy się czuli pewniej. Jak rozliczyć podatek giełdowy? Przede wszystkim obowiązek rozliczenia pojawia się tylko w tym roku, w którym osiągnęliśmy przychód, czyli dokonaliśmy przynajmniej jednej transakcji sprzedaży. Do wypełnienia będzie PIT-38. Jest to formularz, w którym musimy wpisać dwie wartości: przychody i koszty. Przychody to suma wartości transakcji sprzedaży, a koszty uzyskania przychodów to suma wartości transakcji kupna. Transakcji kupna, które odpowiadały tym transakcjom sprzedaży. Powiększona o opłaty, o prowizje maklerskie. Może to być czasem opłata za prowadzenie rachunku, jeżeli nasz broker akurat ją pobiera. Dodatkowo, jeżeli inwestowaliśmy na rynkach zagranicznych, prawo mówi, że powinniśmy złożyć również załączniki PIT-ZG, w których wykażemy dochód osiągnięty na poszczególnych rynkach. Przy czym prawo mówi jedno, a praktyka bywa inna, o czym mówiłem w innym materiale, w którym rozkładałem PIT-ZG na czynniki pierwsze, więc zachęcam Was do sięgnięcia po ten materiał, ponieważ, mówiąc w skrócie, są przypadki, kiedy można go składać, a można go w ogóle pominąć. Ale teraz nie zanudzam, odsyłam do innego materiału.
Dokonując rozliczenia, pamiętajmy, że obowiązuje nas zasada FIFO. Wynika z niej, że w pierwszej kolejności sprzedawane są te jednostki ETF-ów, które były zakupione w pierwszej kolejności. Pamiętajmy też, że transakcje w walutach obcych będą musiały być przeliczone na złote. Przychody w walutach obcych oraz koszty ich uzyskania przelicza się na złote, zgodnie z ustawą o PIT, według średniego kursu walut obcych ogłoszonego przez NBP z ostatniego dnia roboczego poprzedzającego dzień uzyskania przychodu lub poniesienia kosztu. Jak określić dzień uzyskania przychodu lub poniesienia kosztu? Okazuje się, że bywają różne wykładnie prawa podatkowego stosowane przez instytucje, które oferują nam rachunki maklerskie. Nie będę wchodził teraz w szczegóły, po szczegóły odsyłam Was do innego mojego materiału, jak przeliczyć transakcje w walutach obcych na złote. Natomiast ja w tym przykładzie będę stosował podejście numer 2, czyli stosuję podejście, które zakłada, że transakcje w walutach obcych przeliczamy na złote po kursie walutowym z ostatniego dnia roboczego poprzedzającego rozliczenie transakcji na giełdzie. Skąd wziąć kursy walutowe? Ze strony NBP. Wchodzimy na nbp.pl, scrollujemy w dół do sekcji kursy walut, klikamy przycisk więcej. Otwiera nam się miejsce, w którym wybieramy archiwalne kursy walut, archiwum średnich kursów, tabela A. W tym miejscu wybieramy datę, rok i miesiąc, aby znaleźć tabelę dla kursów, które nas interesują. Voila! Tak wygląda przykładowa tabela kursów archiwalnych na stronie NBP. Prawda, że proste? Oczywiście, że proste, ale strasznie czasochłonne. Na szczęście istnieją możliwości, aby sobie życie uprościć, a dokładnie skrócić czas, który jest potrzebny do tego, żeby uzyskać archiwalne kursy NBP. Przyda nam się do tego specjalna wtyczka do arkusza kalkulacyjnego, dzięki której możemy automatycznie w sposób bardzo prosty pobierać informacje o archiwalnych kursach NBP. Jej nazwa to NBP Exchange Rates, a jej autorem jest Maciej Urbanek. Jest to wtyczka do arkuszy Google, nie do Excela, i to jest właśnie argument za tym, aby rozliczając podatki, korzystać nie z Excela, ale właśnie z arkuszy Google. Link do miejsca, z którego możecie ją ściągnąć, znajdziecie pod nagraniem. Aby móc z niej skorzystać, po jej zainstalowaniu klikamy rozszerzenia, NBP Exchange Rates, Use in this spreadsheet. Korzysta się z niej bardzo prosto. W komórce wpisujemy równa się NBP Rate Before i w nawiasie w pierwszej kolejności nazwa waluty, a w drugiej kolejności data referencyjna. Więc przykładowo, jeżeli wpiszemy datę 3 lutego 2022 roku, To wtyczka pobierze nam kurs walutowy dolara z dnia poprzedniego, czyli z 2 lutego. Mamy już podstawy teoretyczne, więc spróbujmy przejść przez jakiś praktyczny przykład. Zakładamy, że inwestowaliśmy w ETF notowany w dolarze, obowiązywała nas prowizja 0,1% oraz zakładamy, że będziemy przeliczać waluty po kursie walutowym z ostatniego dnia roboczego poprzedzającego rozliczenie transakcji na giełdzie, czyli D+1. To było to podejście 2 w tabeli, którą widzieliście. Pierwszy krok, pobieramy historię transakcji. W tym przykładzie mieliśmy trzy transakcje. Dwie transakcje kupna oraz jedną transakcję sprzedaży. Transakcje kupna były jedna na 100, druga na 200 sztuk i zakładamy, że kupowaliśmy po różnym kursie. W pierwszej transakcji po 100 dolarów, a w drugiej po 110. Dlatego wartości transakcji są różne, wynikają one z iloczynu wolumen razy kurs. Różne są też wartości prowizji. Mamy oczywiście też datę zawarcia transakcji oraz datę rozliczenia transakcji. Jeżeli chodzi o sprzedaż, była jedna transakcja, natomiast nie sprzedaliśmy całości wcześniej kupionych instrumentów, czyli nie 300, ale 150, jedynie połowę. Kurs wynosił 120, wartość transakcji 18 tysięcy. Mamy tu też wartość prowizji oraz datę zawarcia i rozliczenia transakcji na giełdzie. Teraz przeliczymy wartości transakcji w walutach obcych na złote. Jak wspomniałem, zakładamy, że kurs przeliczenia to D+1. Kurs walutowy pobrałem za pomocą wtyczki, o której Wam przed chwilą powiedziałem. I wychodzi nam wartość transakcji w złotych oraz wartość prowizji w naszej rodzimej walucie. Krok numer 2. Obliczymy przychody, koszty i nasz dochód. W pierwszej kolejności przychód. Jak wspomniałem, przychody to suma wartości transakcji sprzedaży. Mieliśmy tylko jedną transakcję sprzedaży, więc naszym przychodem będzie 88 180,20, czyli ta sama wartość, która była w komórce M5. Koszty, jak wspominałem, jest to suma wartości transakcji kupna powiększona o opłaty, w tym wypadku prowizję. Musimy zsumować te wartości, przy czym zwróćcie uwagę na jeden szczegół. Jak wspominałem, przy rozliczaniu obowiązuje zasada FIFO. Sprzedaliśmy 150 sztuk, a mieliśmy kupione 300. Musimy w pierwszej kolejności uwzględnić 100 sztuk z transakcji numer 1, ponieważ ona została zawarta jako pierwsza. Natomiast z transakcji numer 2 bierzemy tylko 50 sztuk. Po zsumowaniu wszystkiego wychodzi nam 63 921,70. Dochód to po prostu różnica przychody minus koszty. W tym wypadku wychodzi 24 258 zł i 50 groszy. Krok numer 3. Podsumowanie. Nasz przychód wyniósł 88 180 zł i 20 groszy. Tą wartość wpisujemy w PIT-38 w pole C22. Nasz koszt uzyskania przychodu wyniósł 63 921 zł i 70 groszy. Tą wartość wpisujemy w PIT-38 w polu C23.
Jeżeli wypełniamy PIT-ZG, to w polu B6 wpiszemy Niemcy, bo zakładamy, że inwestowaliśmy tylko na tym rynku. W polu C32 wpiszemy nasz dochód, czyli 24 258 zł i 50 groszy, a w polu C33 podatek zapłacony za granicą 0, bo w przypadku podatku ze zbycia instrumentów całość podatku płacimy w Polsce. Nie płacimy w żadnym stopniu podatku za granicą. Zaznaczę tylko, że wartości, które mamy do wpisania, nie będziemy musieli ich wpisywać bezpośrednio w komórkach w formularzach. Poprowadzi nas kreator deklaracji podatkowych i wszystko wypełni się automatycznie, co za chwilę Wam pokażę. Zdecydowanie polecam Wam, aby rozliczać się w sposób elektroniczny bezpośrednio na stronie Urzędu Skarbowego. Wchodzimy na podatki.gov.pl i klikamy w prawym górnym rogu e-Urząd Skarbowy. Logujemy się, wybierając preferowaną metodę. Ja wybieram profil zaufany z lewej strony. Po zalogowaniu z lewej strony klikamy Usługi, Twój e-PIT. Wyświetli nam się lista deklaracji, które możemy utworzyć. Wyszukujemy PIT-38 i tworzymy nową deklarację. Ja nie musiałem tego robić, ponieważ w moim przypadku wstępnie wypełniony formularz PIT-38 utworzył sam Urząd Skarbowy, ponieważ od jednego z brokerów otrzymałem PIT-8C. Dlatego ja klikam po prostu Edytuj dochód. Wyświetli nam się lista dochodów, które można dodać do rozliczenia. My rozliczamy podatek giełdowy, więc na liście szukamy inne przychody, w tym uzyskane za granicą oraz odpłatne zbycie walut wirtualnych. I klikamy Dodaj przychód. Wypełniamy dwa pierwsze pola. Pierwsze pole przychód, wpisujemy nasz przychód 88 180,20. W drugim polu koszty uzyskania przychodów z naszego przykładu 63 921,70. Skrolujemy w dół i zaznaczamy przychody uzyskane za granicą, jako że w tym przykładzie zakładamy, że inwestowaliśmy na rynku niemieckim. Po zaznaczeniu kwadracika przychody uzyskane za granicą wyświetli nam się możliwość dodania dochodów z zagranicy. To miejsce, w którym musimy zdecydować, czy chcemy dodać PIT-ZG, czy nie. Jeżeli nie, to po prostu klikamy zatwierdź, nie dodając dochodów z zagranicy. A jeżeli chcemy dodać PIT-ZG do naszego PIT-u 38, klikamy dodaj. Ja dodaję, ponieważ chcę Wam pokazać na tym przykładzie, jak utworzyć PIT-ZG, załącznik do PIT-u 38. Wyświetla nam się dwa rodzaje dochodu. Inne przychody oraz odpłatne zbycie walut wirtualnych. Klikamy inne przychody, bo to jest nasz przypadek. Wskaż państwo, w którym uzyskałeś przychód. Ja wpisuję Niemcy. Dochód uzyskany za granicą z naszego przykładu 24 258 zł i 50 groszy. W polu wskaż podatek od tych dochodów zapłacony za granicą wpisujemy zgodnie z prawdą 0. Klikamy zatwierdź. W tym momencie PIT-38 wraz z załącznikiem PIT-ZG jest utworzony. Aby go sprawdzić, skontrolować, klikamy podgląd. Wartości wprowadzonych przez nas przychodów i kosztów zobaczymy w polach 22 i 23.
W polu 26 będzie dochód, który obliczy się automatycznie na podstawie tego, co wprowadziliśmy. W polu 29 zobaczycie dochód, który został zaokrąglony do pełnych złotych w sposób automatyczny oraz w polu 36 podatek należny też w pełnych złotych, który został automatycznie zaokrąglony do pełnych złotych. Scrollujemy w dół i widzimy PIT/ZG. W polu 6 widzimy Niemcy, bo tak wpisaliśmy. Numer 7 DE, ten kod kraju wypełnia się automatycznie. W polu 32 widzimy dochód, który wprowadziliśmy, czyli 24 258,50 oraz w polu 33 podatek zapłacony za granicą od dochodów, czyli 0. Dokładnie tak jak deklarowaliśmy. Wszystko się zgadza, więc deklaracja jest gotowa do wysyłki. Klikamy akceptuj i wyślij. Mam nadzieję, że było to dla Was przydatne. Dajcie znać, jak Wam się podobało, zapisujcie się na newsletter i do zobaczenia następnym razem. Cześć!